Od maja ruszają pierwsze w płońskim szpitalu badania kliniczne cukrzycy typu drugiego. Szpital dołączył do grona elitarnych placówek medycznych. Projekt kierowany jest przede wszystkim do diabetyków oraz cierpiących na choroby sercowo-naczyniowe. Inicjatorką badań klinicznych w płońskim szpitalu jest dr Monika Rachuta, ordynator oddziału diabetologii.
Jest to badanie dużej rangi, jest to badanie światowe, wieloośrodkowe, randomizowane z podwójnie ślepą próbą. Dotyczy jednego z leków, z ostatnich, najnowocześniejszych grup leków, które zdecydowanie zrewolucjonizowały w ogóle leczenie cukrzycy i tak naprawdę zmieniły sposób leczenia cukrzycy w Europie i na świecie. Badanie prowadzone jest w 17 krajach, na 4 kontynentach.
To jest szansa duża dla pacjentów, którzy mogą korzystać z bardzo nowoczesnych preparatów i badań i leków, do których nie mieliby dostępu tak naprawdę w leczeniu klasycznym i takim mniej nowoczesnym. No to jest również szansa dlatego, że mamy też kadrę, która spełnia te wszystkie wymogi badań klinicznych i takie szczęście, że możemy w szpitalu w Płońsku współpracować tak naprawdę z najlepszymi klinikami i najlepszymi specjalistami w tym zakresie.
Udało nam się pozyskać to badanie do pododdziału diabetologicznego, gdzie będziemy prowadzić to badanie we współpracy z kliniką pana profesora Szaflika, kliniką mikrochirurgii oka. Badanie bardzo nowoczesne, pacjentów będziemy rekrutować zgodnie z protokołem. Myślę, że jest to ogromna szansa dla chorych.
Cukrzyca manifestuje się w różnych narządach. Powikłania cukrzycy również uwidaczniają się na dnie oka. Jest to retinopatia cukrzycowa, która jest jednym z częstszych powikłań cukrzycy. I dlatego też na podstawie badania dna oka, oceny dna oka, można wnioskować o progresji choroby, o stan zaawansowaniu cukrzycy.
Badania będą oczywiście bezpłatne na koszt firm farmaceutycznych, które będą sponsorowały takie badania.
Kadra medyczna płońskiego szpitala będzie miała dostęp do najnowocześniejszej medycyny. Dla chorych na cukrzycę czy na choroby sercowo-naczyniowe będzie to okazja do skorzystania z nowoczesnych metod leczenia. Natomiast dla płońskiego szpitala bez wątpienia prestiż.